Jak to ktoś powiedział, jest F N A F, jest zabawa. Nie, wcale kurwa. Dobra, siema! Z tej strony Foxy. Witam was w Five Nights at Freddy's. To nie jest, to nie jest normalne Five Nights at Freddy's. To nie jest pierwsza część. To znaczy, poniekąd tak. Ale to oczywiście jest fangame, tak, ponieważ dawno nie nagrywałem fangame'ów, a prawdopodobnie się za tym stęskniliście. Chcieliście zobaczyć kolejny jakiś fajny fangame, więc proszę bardzo. Więc zobaczymy, zobaczymy, czy będzie z tego seria. Dajcie znać. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, to oczywiście napiszcie w komentarzach hashtag Fazdonger, a i możecie też Fredongo. No i wtedy robimy z tego serię. Dobra. Jest, jesteśmy sobie w biurze, oczywiście dzwoni do nas e, Fungej. E, I czekajcie chwilę, jak to, jak to działa? Tu się zamyka drzwi, no dobra. Okej. I tutaj mamy... Mm, mamy całą imprezę. Eee, ty! What the fuck? Czemu? Ej, czemu? Czemu to jest kukiełka? Ej, halo! To tak nie miało wyglądać, proszę państwa. Kukiełka od razu z... wlatuje tutaj? O kurda, to to nie jest... To to w ogóle... To nie jest F N A F dwa! Zobaczcie, co się... Znaczy F N A F jeden, widzicie? Widzicie? Czy te pokoje są odwrócone? Bo, bo widzicie, bo to są lokacje z F N A F jeden, ale... Ale to jest zupełnie inna mapa. Znaczy dobra, niektóre pokoje są takie same, ale... O kurda, zanim ja to ogarnę, to to będzie masakra. Bo to jest, bo to jest teoretycznie remake, tak? Remake F N A F-a. Co mi tak miga? Oni mogą przyjść tylko stąd, tak? Ktoś już po mnie lezie, prawda? Coś mnie zaraz dorwie. Ale czy ja tylko mam się bronić drzwiami? Zamykać drzwi mam? Nic więcej? Bo ja w ogóle jestem w jakimś pomieszczeniu. Tu jest... Tu jest hall. To... Tu są łazienki. Tu jest scena. No mniej więcej to to jest ten F N A F. O nie! Tu będzie Foxy biegł! Biegł będzie chyba wentylacją, to znaczy nie wiem, czy to jest wentylacja. O nie! On będzie biegł! Skubany! On będzie biegł tu. No i tutaj jest oczywiście endoszkielet, który się prawdopodobnie nie będzie ruszał.
Ej, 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 bo mi moc pada. Ej! Bo za długo na kamerach siedziałem. No to wdupiłem. Czy mogę... Halo! Czy ja mogę ten wiatrak wyłączyć? Chyba nie mogę. Dobra, walić to. No na razie jest spokojnie, nie? Nie ma... Nie ma żadnego zagrożenia, guys. Więc... Czy ta kamera... To jest kuchnia. Ja pierdzielę, to wygląda zupełnie inaczej, no. Ja kurde wiem, że, że zaczynam klnąć, ale to wszystko przez tego, kurde, tą zrąbaną grę. Zjebaną grę, no. To przez tego, przez te, te Joy of Creation się taki stałem, no. Bo to mnie tak, kurde, wkurwiało normalnie do, do szaleństwa. Przepraszam. Oh, dobra. Ale mówię. Um, ja sobie zdaję sprawę, że jak będę przeklinał, to oczywiście nie będę zarabiał, tak? Na wyświetlenia. Ale po pierwsze, ha, e, zarabianie, ja walę to, ja to mam w dupie, ponieważ ja tutaj nie nagrywam, żeby zarabiać. Ja tutaj nagrywam dla was, żebyście, żebyście się cieszyli i żebyście mieli co oglądać, żebyście się nie nudzili. Więc dla mnie hajs to jest... To, to jest gówno. To jest gówno. Nie obchodzi mnie hajs. Obchodzicie mnie wy. No i cieszę się, że mnie oglądacie. Naprawdę. Jestem bardzo zadowolony. Gdzie jest Bonnie? Bonnie! Bonnie, gdzie jesteś? Bonnie! A tu jest skurwiel. No, gdzie jesteś? A tu się schowałeś przede mną! O, przed panem Foxy nikt się nie schowa! O, już tutaj idzie. Czy ja mam już zamknąć te drzwi, czy nie? Ja pierdzielę. Mam te drzwi... Aha, okej! Nie ma go już? Okej, miałem zamknąć drzwi. Okej, czyli kiedy ktoś tutaj podejdzie, to po prostu zamknę drzwi, dobra. Dobra. To to... To to jest easy! Too easy, guys! To jest... To jest za łatwe. Ludzie! Człowieku! Jest łatwa gra! To będzie mega łatwe. Tak, kurde, tak, tak, zaraz kurczę wykrakasz, no i dostaniesz. No i ci kiedyś coś wyjebie na ryj zaraz. Nie kiedyś, tylko zaraz mi coś wyjebie. A, Kurwa mać. Mówiłem, mówiłem, że coś mi wyjebie. Mówiłem. Mówiłem, że coś mi wyjebie, ja pierdolę. Okej, próba numer dwa. Zaczynamy! Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Dobra. Odwala mi, odwala mi już. Eee, teraz, kurde, pół godziny będziemy czekać, aż, aż coś przyjdzie po. No dobra. Dobra, poczekam. Spoko. Mnie się nie śpieszy. Mam was wszystkich w dupie. Eee, tak. Dobra. Więc co my tutaj mamy? Co wy tutaj macie? Widzę, że to taka dosyć mała pizzeria. Ha, cóż. Wiem! To jest pizzeria po sześciu latach. Ponieważ, ponieważ F NAF jedynka wyszedł w dwa tysiące czternastym roku, a mamy teraz dwa tysiące pierwszy. Ej, to w sumie siedem lat. Więc po siedmiu latach ta pizzeria no, bardzo się zmieniła. Jeśli chodzi o was, no wy też jesteście tacy trochę starsi. Więc no miło was widzieć po tych siedmiu latach. No, bardzo miło was widzieć. A co jeśli zamknę te drzwi? Ale ja mogę mieć te drzwi zamknięte cały czas. Więc jaki to ma sens? Dobra, mogę mieć cały czas drzwi zamknięte, ej. Czemu? Ej, serio. Twórca gry chyba ten nie przewidział jednej rzeczy. Że ja mogę mieć cały czas drzwi zamknięte, ale dobra, nie będę tego robił. Bo może, nie wiem, może ktoś tu przy... Ja pierdzielę, myślałem, że coś tu stoi. Co tu może stać? Cisza. Nic po mnie na razie nie lezie. I dobrze. Tak trzymajmy!
Ja pierdolę. Odwala mi, odwala mi, odwala mi na pusty dekiel. Hej! Może spojrzysz na mnie? Halo? Ha, nie chcę. Ma focha. Ma focha, bo ja jej kurde zajebałem. Co, co ja pieprzę? Co? Co ja jej mogłem zajebać? Ej, powiedzcie mi. Bo ona się na mnie obraziła i ja nie wiem. Co jest? Nie, nie, dobra. Dobra. Nieważne. Ona po prostu się na mnie obraziła. Dobra. What? Jest czwarta i nic się nie rusza? Ej, halo, przecież... Przecież kurczę, o trzeciej był ten Bonnie. U mnie. O, już lezie. Lezie. Ej, no kurwa, no nie mówcie, że ta gra będzie taka sama. Że animatrony będą, będą chodziły w tym samym tempie. Nie, nie, nie zrobicie tego, proszę, no. No jak tak będzie, no to ja... No, no to ja z tego serii nie zrobię na pewno. Coś, co się gapisz? Co, nie dostałeś marchewek? Jak mi przykro, stary! No co, co, co? Zapierdala do mnie. Skubany zapierdziela, no. No! Zaraz... Nie, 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 zamykam drzwi i mam cię w nosie! Get out! No, do widzenia. Co? O, to, to było, to było! O kurwa! Widzieliście to? On tam był! Ja pierdzielę. O, ja się obsrałem. Ej, czemu ta kamera nie działa? Co jest? Co, co? Ej! Ja, ja myślałem, że Bonnie mi kamery zepsuł. Nie, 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 nie. Nie! Nie, nie, nie zabijesz mnie o piątej znowu. Nie, nie, nie. O kuźwa. O, to był! Był! A, gnoju! Chciałeś wbić do mnie! Nie ma!
Nie ma, kurde! Nie masz tu wstępu! Na mój teren! Sukinsynie. O Jezus, dobra. Druga noc. Zagram w dwie nocki i kończę odcinek, ponieważ, ponieważ no mówię, po prostu mam pytanie do was, czy chcecie tą serię? Naprawdę, napiszcie ten hashtag Fazdonger i kontynuujemy to gówno. Kontynuujemy wtedy. Wtedy jutro albo pojutrze wlatuje kolejny odcinek. Zobaczymy. Zobaczymy, czy w ogóle znajdę czas, bo mówię, przez ten remont to, to po prostu, no, kurwa, no czasu nie mam. Bo mi kurczę wbijają co chwilę. Jest teraz aktualnie godzina siódma. O dziwo skończyli wcześniej, bo oni zazwyczaj kończą o godzinie dwudziestej pierwszej. A nie, a nie o dziewiętnastej. Więc naprawdę ja nie wiem, jak to się stało. Czy on tu jest? Kurwa, Bonnie! Nie kombinuj. Nie wiem, kurczę, czy on tu jest teraz. Oj, był! Ty gnoju! Okej, czyli kiedy się pojawi w drzwiach, wystarczy tylko zamknąć na chwilę. No to ja muszę patrzeć, czy on tutaj jest, czy nie. Ale się boję tej gry. Ja pierdzielę, ta gra jest straszna, serio. Serio, jak... Jak kurde, e, na chwilę zapomnisz o kimś, to dostajesz niespodziewanego jumpscare'a. O, był! O, <laughs> dzięki Bogu, że, że go zobaczyłem. Bo inaczej byłoby ze mną kiepsko. O kuźwa, jak, jak ona się patrzy na mnie. Lezie po mnie. Lezie! Oj! Do widzenia. Żegnam panią Chikę. Gdzie ona jest? Halo? Gdzie jest Chica? Chica! Ja pierdolę! O, o kurwa. O Jezu. Ja pierdolę, ta gra. Ta gra jest pojebana. Przecież kurde zamknąłem jej drzwi. Co? Właśnie się zastanawiałem, gdzie ona jest. O kurwa.
Moje serce. O, o, zamknij mordę, ja pierdolę. Kurwa, muszę się napić, nie. Nie, dobra. Uff, ta gra jest chora. Ona jest taka sama jak The Joy of Creation. O, zjebane po całości. Ja myślałem, że jak ja zamknę drzwi, to oni od razu odchodzą. No bo tak było wcześniej. Co jest? Dobra, spierdalaj, Bonnie. Spierdalaj. Nie chcę cię tutaj, kurwa. Albo ty, ty spieprzaj. Ty jesteś zła, ty na mnie krzyknęłaś. Weź! Kurwa, dajcie się napić. Kurwa, nie chcę znowu, nie! Nie chcę znowu. Nie! No nie. Nie, wydupiaj. Och. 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 Ja pierdolę. Nie, nie mówcie, nie mówcie, że ona znowu wbiła, nie! Nie! Dobra, jest tutaj. O Jezus, już myślałem, że wyskoczy. Nie, nie, kurwa, ja sprawdzam te drzwi, ja to mam w dupie, ja sprawdzam te drzwi teraz. Nie ma op... Nie! Nie krzycz! Ja pierdzielę! Nie wytrzymam! Nie ma jej tu? Nie ma jej tu? Kurwa, nie wiem. Jest tu, dobra. Dobra, Chica, nie! Przyjdziesz? Jest! Dobra, już chciała wejść. Don't do that! Um, czemu kamera jest... Aj! Halo! Poszła już? Ja już kurwa nie wiem. Poszła, dobra. No to dobrze. Ale oni próbują wejść do mnie. Więc ja muszę szybko ściągać tą kamerę, bo oni się zakradną tutaj. Skubańcy! Ja pierdzielę. Nie wiem. Nie, nie, nie. Chica jest dobra. <clears throat> Spokojnie. Spokojnie, Foxy, dasz radę. Dasz radę. Dasz radę. E, właśnie. Co to? Kukiełka chcą! Kukiełka! Kukiełka!
Co jest? Kukiełka po mnie lezie! Co jest? Co ja mam z nią zrobić? Co, co ja mam, co ja mam robić? Co ja mam robić? Co ja mam, co ja mam na nią patrzeć i co? Co jest? Co jest? O kurwa, Foxy tu biegnie, ja pierdolę. Będę musiał zamknąć drzwi. Czy ja muszę na nią patrzeć? Co, co ja mam robić przy kukiełce? Halo? Zamykam te drzwi, w dupie to mam. O kurwa, to idzie. O kurwa! No i chuj. Już po mnie, prawda? Ona mi drzwi trzyma! Spadaj! O, w dupę. Już po mnie. Zabiją mnie zaraz, zabiją mnie, zabiją mnie, zabiją mnie. Foxy, Foxy mnie zabije. O kurwa. O tu biegnie, o tu biegnie, o tu biegnie, kurwa, kurwa. Nie, dobra, pierdolę tą grę. Pierdolę tą grę. Dobra, widzowie, nie wiem, wybaczcie mi. Nie, nie wytrzymam. Ja nie wiem, jak to działa. Nie wiem. Jak tą kukiełkę, tą szmatę powstrzymać, co? Jak ją powstrzymać? Jak? Dobra, kończę. Koniec! Jeśli chcecie więcej, hashtag FastDonger i ogarniemy, i ogarniemy tą mechanikę tej gry posranej. Ogarniemy to! Dobra, e, ja ogólnie włączam noc, ponieważ no to menu jest tak głośne, cholera jasna. E, dobra, więc ja tą grę mówię, ja tą grę ogarnę. Ogarnę ją, e, że tak powiem, e, pod warunkiem, że po prostu będziecie chcieli. Że będziecie chcieli tej gry, to wtedy ją ogarnę. I polecimy z tą serią. I ogarniemy tą szmatę, która się ruszyła. Ja nie wiem, kurczę, jak ona działa. Nie napisali nic o niej nawet. Zamykam te drzwi. W dupie to mam. Może nie wiem, może ja muszę, nie wiem, patrzeć. Znaczy nie, patrzyłem na nią, a ona i tak się ruszyła. Jak to kurde za... Ale... Czy ja nie mogę mieć kamer za długo włączonych? Czy o co chodzi? Bo ona już po mnie biegnie znowu!
Czemu ona do mnie lezie? Co jest z tą grą? Dobra, nie! No i chuj. No i chuj. Dobra, wiecie co? Pożegna... Y, pożegnajmy się pozytywnym akcentem. Kurwa, to by... O, ja pierdolę, się zesram. Kurwa. O nie! To będzie... Aaa, to będzie złe, ja. Kurwa. Wiedziałem! Wiedziałem! Ty suko jedna, ty! Aaaa! Zamorduję was wszystkich! Wszystkich! A! Dobra, kończę. Widzimy się w następnych... Widzimy się w następnych odcinkach. Jeśli chcecie tą grę, to napiszcie hashtag... <clears throat> To napiszcie hashtag Fazbear... Nie, Fazdonger i kurde, ciśniemy z tą serią! Ała. Dobra, to tyle. Na razie i cześć, pa pa.